Siemanko mordeczki, witam was w kolejnym Szama Vlogu. Jestem w Galerii Echo w Kielcach. No i mordeczki, mam tutaj steka z tuńczyka z ziemniaczkami. Surówki nie brałem, bo nie było żadnej, która by mi odpowiadała. Sos barbecue i smoothie.
No.
A jest ze mną mamuśka. Jest u mnie mamuśka.
Szukam cię i szukam.
Mamo, zapraszam tutaj.
Już? Wiesz co, nie, nie miałam co wziąć za bardzo, bo
I... O kurde, dobra, to y, pokażmy tutaj, co mama masz.
no bo to, co chciałam, to było nie wege, nie wege.
Mhm. Nie wege. Okej. Czyli widzę kalafiorek, y, marcheweczka, kapucha i co tutaj jest? Szpinak?
Szpinak.
A, y, a tu mamo, co masz?
Grapefruit z mango.
A ja mam akurat porzeczka, y, malina i jabłko. Smoothie. Także oczywiście sobie teraz jeszcze. A? No, żeby teraz tylko nie wylać. Nie rada.
No, jak ładnie wygląda.
A pewnie. W kształcie buta. Kurde, nie mogę otworzyć tego, mama, pomóż.
Może ja ci pomogę?
Bo ja nie chcę wychlapnąć tego sosu.
Jak dam radę? O, udało mi się.
Nie chcę wychlapnąć sobie tego sosu, dlatego tak się z tym czaję. Mm-hmm. Melasowy. O ja. Ślinotok już mam. Już mam ślinotok. Średnio wysmażony. Mam nadzieję.
Chyba już wystygło.
Nie, jest okej. Mmm, soczysty. Wow. Ale soczystość. Może nie jest taki bardzo miękki, ale, ale taki dokładnie chciałem.
Mm.
Dokładnie taki. Dokładnie. Średnio wysmażony, średnio wysmażony. Mmm. Mm.
Ok, spróbuję teraz z sosem. Jest dokładnie taki, jaki chciałem. Albo to był po prostu taki trochę twardszy kawałek. Mmm. Pyszota. Mmm. Mordeczki, pikantny jest ten sos. A jak mamy u ciebie? O, to może jeszcze zróbmy y, taką zbiorczą, y, no, miniatureczkę. Że ja mam z tobą akurat jem. Także momencik. Okej, okay, mordeczki. Także zajadamy. I y, ja mam akurat znowu fisza, a ty, mamo, masz, y, że smak na tak.
Smak na tak.
Także zajadamy.
Chciałam coś ciekawego wziąć, jakieś calzone, jakaś lasagna była fajna, ale to wszystko z mięsem.
Mhm. O, no właśnie. Mhm. Mm. Widzicie, mało wege friendly.
No, ale za to sałatka z czerwonej kapusty jest, zobacz, z gorczycą.
Mhm.
Z gorczycą.
O. Okej, okay, mordeczki. E, może trochę już rozwalone u mnie mięsko, ale jak widzicie, akurat jest soczyste. Naprawdę ładnie to wygląda. Ziemniaczki jak zawsze petarda. Smoothie elegancko. A ty, mamo, jaki masz y, tutaj jaki sok?
Mm. Grapefruit i mango.
Grapefruit i mango. No i jeszcze sałatka z kapusty, no.
Mm.
Mało wege friendly tutaj jest, niestety.
Mm.
Trochę lipa. Okej. Ja mam, ja odstąpiłem dwa ziemniaczki, oczywiście North Fishowe. Jak mama z tymi ziemniaczkami.
Dobra.
No.
Tylko już wystygło.
No niestety wystygnięte już. Wiadomo, no troszeczkę czekałem też. Yy, dlatego na mamuśkę, żeby też zacząć nagrywać, wiecie, jak jest. Życie youtubera.
Tylko te kartonowe słomki, kurwa. Ej, zmieniają smak. Trąci kartonem, no niestety, kurde. Ek, jakby nie można było, kurde, z tego plastiku zrobić. Plastik konopny, no błagam. Przecież to to nie jest drogie. Plastik, z plastiku konopnego biodegradowalne słomki. A tu co?
Sałatę mam.
Tektura. Okej, mordeczki, to czas na podsumowanie. Ja daję pięć z plusem, na sześć oczywiście, za całokształt. Bo wiecie co? Smoothie było przepyszne. Yy, ziemniaczki bardzo dobre, jak to jak zawsze. Łosoś miejscami był lekko twardy, taki al dente, yy, a miejscami był yy, troszeczkę przeciągnięty. Troszeczkę. Ja nie mówię, że jest źle. Po prostu yy, nie był cały bardzo soczysty. Tam, gdzie było trochę cieniej, cieńsze mięso, to było bardziej przeciągnięte. Gdzie było grubo, soczyste i twardsze. Także ogólnie daję pięć z plusem na sześć. Jest naprawdę bardzo dobrze. Także jak macie North Fisha u siebie na mieście, wpadajcie. A jak ty, mamo, oceniasz e, tą kapustkę, kalafiora, sałatkę? No właśnie.
Słaba czwórka.
Słaba czwórka, czyli czwórka z minusem.
Ale y, dzięki y, soczkowi świeżemu czwórka można.
Ale czwórka, no to pełna czwóreczka. No, to ratuje. No i widzicie, tak naprawdę, kurde, tutaj w galerii Echo trochę nie jest vega friendly. No.
Poza tym to było już mało ciepłe.
A właśnie, mało ciepło, kurde, bo to wystygł, wystygł był. No. Nie wiem, może po prostu nie ma tutaj takiego grzania i może dlatego tak szybko to wystygło. Dobra, także mordeczki, trzymajcie się, wielkie pozdro. Żółwik.